Dzisiaj zaczniemy ten film od rozmowy o mocy modlitwy Matki Bożej Łaskawej, aby każdy, kto modlił się jej modlitwą, osiągnął to, czego chciał. Jeśli więc masz w życiu coś wspaniałego, czego jeszcze nie osiągnąłeś, obejrzyj ten film, aby niczego nie przegapić i ciesz się subskrybowaniem mojego kanału, aby niczego nie przegapić. Od niepamiętnych czasów nabożeństwo do Matki Bożej Łaskawej jest niewyczerpanym źródłem pocieszenia dla udręczonych serc, cudów przemieniających życie i błogosławieństw odnawiających nadzieję wiernych, uznawanych za niestrudzonego orędownika potrzebujących, niosącego łaski Boże, które jak promienie światła padają na tych, którzy ufają jej matczynej opiece. Jej duchowa obecność staje się gościnnym schronieniem dla tych, którzy stawiają czoła wyzwaniom życia i szukają pomocy w trudnych chwilach. Gdy wszystko wydaje się upadamy i siły słabną, Twoje wstawiennictwo jest znakiem, że w naszych bojach nie jesteśmy sami. Dzięki potężnemu i czczonemu cudownemu medalikowi miliony ludzi na całym świecie były świadkami prawdziwych przemian w swoim życiu, zmian, które wykraczają poza sferę fizyczną, docierając do ducha i duszy, ponieważ ten medalik to coś więcej niż zwykły przedmiot wiary, stanowi symbol niezachwiana nadzieja, most łączący nas z mocą wstawiennictwa Bożego, prowadzący do jeszcze większej bliskości z Bogiem za pośrednictwem miłosnego pośrednictwa Maryi. Jej przesłanie nieustannie przypomina, że niemożliwe staje się możliwe, gdy zaufamy Bogu i ze szczerym sercem i autentyczną wiarą uciekamy się pod opiekę Matki Bożej Łaskawej. W całym artykule zagłębimy się w początki tego szczególnego nabożeństwa, badając kontekst historyczny i duchowy towarzyszący objawieniu się Matki Bożej Świętego Katarzynie Labouré, młodej nowicjuszce, która otrzymała misję rozpowszechniania cudownego medalika. Zastanówmy się nad przemieniającym wpływem, jaki ten medalik odegrał w życiu wielbicieli, od uzdrowień fizycznych i emocjonalnych po pojednanie w rodzinie i wolność od pozornie nierozwiązywalnych problemów, a także poruszymy kwestię znaczenia porannej modlitwy, cennego momentu, w którym możemy o nasze poświęcenie dla Boże, dostosuj nasze myśli i działania do Twojej Bożej woli i przywołuj błogosławieństwa Matki Bożej, aby oświetlała nam drogę i kierowała naszymi decyzjami przez cały dzień. Matka Boża Łaskawa wzywa nas do życia w ufności, poświęceniu i wytrwałości w wierze, przypominając nam nieustannie, że nawet podczas najcięższych burz, gdy ciężar trudności wydaje się nie do zniesienia, a światło nadziei zdaje się gaśnie, jej obecność jest stałą latarnią morską, która nigdy nie gaśnie, kierując naszymi chwiejnymi krokami i odnawiając w nas siły niezbędne do pójścia naprzód, zachęca nas do ufności, do oddania się w jej matczyne ramiona i pozwolenia, aby jej wstawiennictwo nas otoczyło jak płaszcz.
Opiekunko, która rozprasza strach i przynosi pokój niespokojnemu sercu, gdy zbliżamy się do niej poprzez żarliwą modlitwę i pobożne używanie cudownego medalika, otwieramy drzwi naszego serca, aby mogła wylać na nas łaski, których tak bardzo potrzebujemy, pozwalając, aby Twoje boskie wstawiennictwo działało jak potężna tarcza przeciwko wszelkim przeciwnościom i próbom, z którymi spotykamy się przez całe życie. Twoja obecność inspiruje nas do kultywowania niezachwianej wiary i niesienia ze sobą pewności, że nie jesteśmy sami, że wspiera nas i wspiera niebiańska Matka, która zna każdy ból i każde ukryte pragnienie naszych serc. Gdy wzywamy jej imienia pokorę i ufność, doświadczamy siły Jego przemieniającej miłości, która nie tylko nas pociesza, ale także daje nam siłę do stawiania czoła wyzwaniom z odnowioną odwagą i spokojem, który przekracza ludzkie zrozumienie. Jego wstawiennictwo jest niewyczerpanym źródłem błogosławieństw, które nie tylko zmniejsza nasze ciężary, ale także podnosi nas do głębszego stanu komunii z Bogiem, ucząc nas żyć z celem, wdzięcznością i żywą nadzieją, która ożywia naszego ducha z każdym nowym świtem. Ona zaprasza nas nie tylko do szukania jej łask, ale także do bycia narzędziami łaski dla innych, prowadząc życie odzwierciedlające dobroć i miłość, jakie od niej otrzymujemy, gdy przyjmujemy do naszych serc pewność, że jesteśmy kochani, chronieni i prowadzeni przez Matkę Bożą Łaskawą, jesteśmy wezwani do szerzenia wokół siebie tego światła, będąc żywymi świadkami Bożej dobroci, która działa przez nią. Jej obecność stale przypomina, że nawet w najciemniejszych sytuacjach istnieje droga światła, miłość i odkupienie i tyle pokładając ufność w Jego wstawiennictwie, jesteśmy w stanie przemienić nasze życie, a także życie otaczających nas osób, umocnić naszą wiarę i podtrzymać w nas żywy płomień nadziei, który rozświetla nasze dni i nadaje sens naszej drodze. Historia Matki Bożej Łaskawej i cudownego medalika. Nabożeństwo do Matki Bożej Łaskawej sięga wzniosłego i przemieniającego momentu, który miał miejsce w tysiąc osiemset trzydziestym roku w Paryżu we Francji, kiedy Dziewica Maryja w swojej nieskończonej dobroci i miłości do swoich dzieci objawiła się w niezwykły sposób święta Katarzynie Labour, pokorna i młoda nowicjuszka sióstr miłosierdzia, wybierając ją na zwiastunkę Bożego Orędzia, które będzie odbijać się echem przez pokolenia i przemieniać życie niezliczonych istnień. W tym niebiańskim objawieniu Matka Boża ukazała się otoczona promienistym światłem, jakby cały blask nieba skupił się wokół niej, jej wyciągnięte ręce w geście nieskończonej hojności promieniowały promieniami światła, wyobrażającymi łaski, którymi pragnęła obdarzyć świat, zwłaszcza tych, którzy zwracali się do niej z prawdziwą wiarą i niezachwianą zaufanie.
To właśnie w tym momencie Matka Boża objawiła cudowny medalik, święty symbol, który miał być czymś więcej niż przedmiotem, ale prawdziwym kanałem błogosławieństw i Bożej opieki, łącznikiem między niebem a ziemią, namacalnym znakiem jej potężnego wstawiennictwa i jej niezmierzonej miłości do ludzkości. Przesłanie przekazane Katarzynie było jasne i pełne nadziei, obietnica, że wszyscy, którzy z wiarą, ufnością i szczerym oddaniem niosą medalik, zostaną obdarzeni szczególnymi błogosławieństwami. Obietnica, która nie tylko przyniosła pocieszenie zmartwionych serc, ale także wzmocniło pewność, że nawet w najtrudniejszych chwilach wstawiennictwo Matki Bożej jest dostępne dla wszystkich, którzy go szukają. Pojawienie się Matki Bożej Świętego Katarzynie Labouré jest w istocie wezwaniem, abyśmy wszyscy zbliżyli się do niej z ufnością i pokorą, uznając w niej Matkę, która nigdy nie opuszcza swoich dzieci i która z rękami pełnymi światła nieprzerwanie wylewa łaski dla ludzkości. Historia cudownego medalika jest zatem czymś więcej niż odosobnionym wydarzeniem w czasie, jest żywym świadectwem macierzyńskiej miłości Maryi, nieustannym wezwaniem, abyśmy wszyscy zwracali się do niej w poszukiwaniu pocieszenia. Ochrona i siła, ufając, że Twoje wstawiennictwo jest w stanie przemienić nasze życie, umocnić naszą wiarę i o naszą nadzieję w świecie, który tak często wzywa nas do wytrwania. W tym scenariuszu miłości i oddania cudowny medalik wyłania się jako przypomnienie, że nigdy nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach, zachęca nas do uznania, że nawet podczas najbardziej burzliwych burz życia światło Maryi jasno świeci, prowadząc i chroniąc nas. Jego przesłanie jest skierowane nie tylko do wiernych danej epoki, ale do wszystkich serc, które w dowolnym momencie historii potrzebują namacalnego dowodu Bożej opieki i obecności, dlatego też, gdy rozważamy objawienia i medalik. Cudowny. Moc cudownego medalika. Cudowny medalik to znacznie więcej niż symbol religijny czy przedmiot kultu, jest to środek, dzięki któremu łaski Boże docierają do tych, którzy korzystają z niego z wiarą i oddaniem, niosąc w sobie głębokie duchowe znaczenie, wykraczające poza materialność. Wiele osób na całym świecie dzieli się poruszającymi historiami o tym, jak medalik ten stał się źródłem cudów w ich życiu, historie niezwykłych uzdrowień, które wymykały się medycznym wyjaśnieniom, uwolnienia od nałogów, które wydawały się nie do pokonania, rodzin pojednanych po latach złamanych serc i separacji oraz nieoczekiwanych błogosławieństw, które przekształciły skomplikowaną sytuację finansową w obfitość i stabilność. Każde świadectwo potwierdza, że cudowny medalik jest kanałem przez który wstawiennictwo Matki Bożej Łaskawej objawia się w sposób widzialny i przemieniający. Na odwrocie medalika przedstawiono serca Jezusa i Maryi, dwa głębokie symbole odzwierciedlające nieskończoną miłość Boga do ludzkości, otoczone dwunastoma gwiazdami, które symbolizują połączenie nieba i ziemi. Elementy te nie są tam przypadkowe, ale niosą ze sobą potężne przesłanie duchowe. Serce Jezusa przypomina nam o swoim miłosierdziu i ofierze. Serce Maryi zaprasza do ufności w jej opiekę i matczyną opiekę. Gwiazdy wokół nich reprezentują Bożą jedność, pokazując, że chociaż żyjemy na tym świecie, nazywamy się, aby być w komunii z tym, co niebieskie i wieczne. Obraz ten utwierdza pewność, że zwracając się do Matki Bożej, odnajdujemy most, który łączy nas bezpośrednio z sercem Boga. Medalik ten jest przede wszystkim ciągłym przypomnieniem, że łaska Boża jest zawsze dostępna dla tych, którzy są otwarci na jej przyjęcie, zapraszając nas do życia w poddaniu i zaufaniu. Trzymając cudowny medalik, symbolicznie przyjmujemy wezwanie Matki Bożej, abyśmy zaufali jej wstawiennictwu, otworzyli serca na miłość Boga i szukali pokoju, który wypływa z pewności, że nigdy nie jesteśmy sami. Ona przypomina nam, że nawet w najtrudniejszych zmaganiach wspiera nas Boża opieka, który nas umacnia, prowadzi i napełnia nadzieją. Cudowny medalik inspiruje nas nie tylko do szukania wstawiennictwa Maryi, ale także do życia tak, aby nasze czyny odzwierciedlały miłość, którą otrzymujemy od niej i jej Syna. Tym samym cudowny medalik nie jest tylko symbolem wiary, ale zaproszeniem do przemiany, odnowy duchowej i budowania głębszej relacji z Bogiem i Matką Bożą. Zachęca nas do postrzegania każdego wyzwania jako szansy na wzrost ufności i nadziei, przypominając nam, że pod kochającym spojrzeniem Maryi możemy przezwyciężyć przeciwności losu i znaleźć życie pełne łaski. Każdy szczegół tego medalika wskazuje nam naprawdę, że jesteśmy kochani i chronieni, a jednocześnie ufamy wstawiennictwo nasze Pani. Jesteśmy prowadzeni na drogę światła, pokoju i nieskończonych błogosławieństw, które przemieniają nie tylko nasze życie, ale także serca otaczających nas osób. Znaczenie porannej modlitwy. Rozpoczęcie dnia modlitwą do Matki Bożej Łaskawej to znacznie więcej niż nawyk pobożności. To gest, który wykracza poza rutynę i łączy nas bezpośrednio z boskością, akt głębokiego poddania się i zaufania, który przemienia pierwsze godziny dnia w chwili łaski i odnowy duchowej. Modlitwa poranna przestaje być jedynie chwilą refleksji, a staje się świętą okazją do potwierdzenia naszej zależności od Boga, powierzając Mu nasze troski, pragnienia i wyzwania, które czekają na nas przez cały dzień. Przywołując za wstawiennictwem Maryi, otwieramy się na pocieszenie i siłę, jakie oferuje nam jej macierzyńska obecność, uznając ją za tę, która prowadzi i chroni swoje dzieci na każdym kroku.
Podczas tej modlitwy oddajemy ciężar codziennych zmartwień, zamieniając niepokój na pewność, że jesteśmy pod opieką tych, którzy nigdy nas nie opuszczą. To czas, aby prosić o niezbędne błogosławieństwa, które nam na to pozwolą stawić czoła wyzwaniom z odnowioną odwagą i pewnością, że nie jesteśmy sami. Odwołując się do wstawiennictwa Matki Bożej Łaskawej, zapraszamy jej światło, aby oświetliło naszą drogę, jej płaszcz, aby nas chronił, a jej mądrość, aby kierowała naszymi decyzjami w ciągu dnia. Ta codzienna praktyka zachęca nas do zmiany sposobu, w jaki postrzegamy otaczający nas świat, pomagając nam uświadomić sobie, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach zawsze istnieje Boża obecność działająca na naszą korzyść. Poświęcając nasz dzień Maryi, potwierdzamy to, idziemy pod jej kochającą opieką, ufając, że ona nieustannie wstawia się za nami i pomaga nam kroczyć tą drogą z pogodą ducha, celem i pokojem, który może pochodzić jedynie od Boga. Czyniąc modlitwę do Matki Bożej Łaskawej istotną częścią naszego dnia, działać nie tylko odnawia naszą wiarę, ale także uzdalnia nas do życia z ufnością, że jesteśmy stale prowadzeni i błogosławieni. Poranna modlitwa do Matki Bożej Łaskawej. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy zwracamy się do Ciebie, Królowo Niebieska i Matko Nieskończonego Miłosierdzia. Dziś z sercem pełnym nadziei stawiam się przed Twoją obecnością, prosząc o Twoje wsparcie i Twoje potężne wstawiennictwo. Zawierzam ten nowy dzień Twoje święte ręce, prosząc Cię, abyś mnie chronił, prowadził i wzmacniał w każdej decyzji, myśli i postawie. Wylej na mnie łaski, których tak potrzebuję, aby żyć celowo i zgodnie z Bożymi planami, które Bóg ma za moje życie. Trzymaj z daleka ode mnie wszystko, co mogłoby mnie sprowadzić z drogi światła i pokoju. Strzeż mojego umysłu, aby pozostawał w równowadze, mojego serca, aby zawsze było pełne miłości i dobroci, a moje czyny tak, aby w każdej chwili odzwierciedlały wolę Bożą. Matko Najświętsza Łaskawa, Ty, która jesteś Matką wszelkich błogosławieństw, błagam Cię, abyś towarzyszyła mi na każdym kroku, jaki wykonuję przez cały ten dzień, aby Twoja obecność była stałą w moim życiu, przynosząc pocieszenie w trudnościach, pogodę ducha w wyborach i siłę w chwilach słabości. Wstawiaj się za mną u Twojego umiłowanego Syna Jezusa Chrystusa, aby moje życie zostało dotknięte Jego boskim miłosierdziem i obdarzone zdrowiem, pokojem, pomyślnością i odnowioną wiarą. Proszę Cię o oświecenie drogą, którą podążam, chroniącą przed widzialnymi i niewidzialnymi niebezpieczeństwami oraz pomagającą mi pokonywać wyzwania z odwagą i ufnością w Boży plan.
Rozciągnij swój płaszcz opieki nad moją rodziną, pobłogosław każdą z tych, których kocham, wnosząc jedność, zrozumienie i harmonię do naszych domów, prowadź nas na ścieżce miłości, której nauczył nas Chrystus. Pomóż nam stawić czoła przeciwnościom losu z sercem pełnym nadziei i wdzięczność i napełnij nas swoim pokojem, abyśmy mogli być narzędziami światła w życiu innych. Twoje cudowne wstawiennictwo ma moc przemienić nasz ból w radość, nasz strach w odwagę, a nasze wątpliwości w wiarę. Niewzruszony. Cudowna Matko i wierna orędowniczko, zwracam się do Ciebie z sercem pełnym ufności i oddania, gdyż w Twojej obecności znajduję schronienie, pocieszenie i siłę, aby stawić czoła wyzwaniom, jakie stawia mi życie. Całkowicie ufam Twojej matczynej opiece, wiedząc, że Ty jesteś matką, która nigdy nie opuszcza swoich dzieci, która przyjmuje je z nieskończoną miłością i która z czułością wstawia się za nimi przed tronem Bożym. Oddaję Tobie, o Mary Jo, wszystkie moje troski, lęki i niepewności, a także najgłębsze pragnienia mojego serca i marzenia, które noszę z nadzieją, wiedząc, że w Twoich rękach wszystko będzie prowadzone zgodnie z wolą Bożą. Cudowna Matko i wierna orędowniczko, zwracam się do Ciebie z sercem pełnym ufności i oddania, gdyż w Twojej obecności znajduję schronienie, pocieszenie i siłę, aby stawić czoła wyzwaniom, jakie stawia mi życie. Całkowicie ufam Twojej matczynej opiece, wiedząc, że Ty jesteś matką, która nigdy nie opuszcza swoich dzieci, która przyjmuje je z nieskończoną miłością i która z czułością wstawia się za nimi przed tronem Bożym. Oddaję Tobie, o Mary Jo, wszystkie moje troski, lęki i niepewności, a także najgłębsze pragnienia mojego serca i marzenia, które noszę z nadzieją, wiedząc, że w Twoich rękach wszystko będzie prowadzone zgodnie z wolą Bożą. Udziel mi, o Najświętsza Matko, łaski przeżycia tego dnia z pogodą ducha, z umysłem wzmocnionym wiarą i niezachwianą pewnością, że pod Twoim kochającym i opiekuńczym spojrzeniem zawsze jestem bezpieczny, przyjęty i prowadzony. Pomóż mi, abym stawił czoła każdej chwili z odwagą, cierpliwością i mądrością oraz abym w każdej sytuacji widział szansę na rozwój duchowy, nawet w przeciwnościach losu. Twoja macierzyńska opieka jest dla mnie latarnią oświetlającą moją drogę, nieustannym dowodem, że jestem sam i że Twoje wstawiennictwo jest mostem, który łączy mnie z miłością Boga. Z góry dziękuję Ci z całego serca za wszystkie łaski, które wiem, że wylejesz na mnie i na tych, których kocham. Dziękuję za błogosławieństwa, które już otrzymałam i za te, które dopiero nadejdą. Jak ufam, aby nigdy nie zabrakło Twojej dobroci i hojności, obiecuję, Mary Jo, że będę starała się naśladować przykład Twojego serca pełnego miłości, współczucia i oddania, starając się być także narzędziem wiary, nadziei i miłości w życiu tych, którzy stają na mojej drodze, inspirują mnie, abym zawsze Działał z życzliwością i szerzył światło Bożej miłości, aby wszyscy wokół mnie mogli odczuć odbicie Twojej matczynej opieki. Aby w każdym czynie, myśli i słowie, które wypowiem tego dnia, mogłem ukazać miłość i wiarę, których mnie nauczyłeś, pomóż mi być odbiciem Twojej hojności i dobroci oraz nieść pokój, radość i nadzieję wszystkim, którzy potrzebują tego. O cudowna Matko, ufam Twojemu potężnemu wstawiennictwu i proszę Cię, abyś nadal kierowała moimi krokami, abym nigdy nie zboczyła z drogi dobra, towarzyszyła mi w każdym czasie, w Twojej nieskończonej miłości i wieczną opieką, znajdę siłę, aby żyć w pełni według planów Pana. Amen. Zamykając tę refleksję na temat Matki Bożej Łaskawej i niezwykłej mocy cudownego medalika połączonej z duchową siłą porannej modlitwy, jesteśmy zaproszeni do uznania wielkości matczynej miłości Maryi i przemieniającego wpływu jej wstawiennictwa na nasze życie. Jej obecność jest ciągłym przypomnieniem, że nawet w najtrudniejszych okolicznościach nigdy nie jesteśmy sami. Maryja swoim hojnym sercem i rękami pełnymi światła udziela swoich łask tym, którzy szukają jej w wierze, stając się bezpieczną ucieczką dla cierpiących i przewodnik dla tych, którzy szukają odpowiedzi, wzywa do ufności, wytrwałości i życia w pewności, że niemożliwe staje się możliwe dzięki sile wiary i mocy szczerej modlitwy. Cudowny medalik to więcej niż przedmiot kultu, to żywy kanał Bożych błogosławieństw, symbol bliskości Matki Bożej ze swoimi dziećmi, dowód, że jej ręce nie przestają wylewać łask na ludzkość. Ci, którzy go noszą, pobożnie świadczą w ich własnym życiu, w zasięgu tej niebieskiej mocy, czy to w uzdrowieniach fizycznych, pojednaniach rodzinnych, wolności od nałogów czy błogosławieństwach materialnych. Medalik jest widocznym znakiem Bożej interwencji, która nas podtrzymuje i przemienia. Jednocześnie uczy nas, jak nastrajać nasze serca i umysły na plany Boga, ufając, że nawet w obliczu burz Maryja idzie obok nas, prowadząc nas z czułością i mądrością. Modlitwa poranna z kolei jest codziennym zaproszeniem do odnowienia połączenia z Bogiem, do poddania naszych pragnień, lęków i nadziei opiece Matki Bożej Łaskawej. Każdy świt jest okazją do szukania jej wstawiennictwa i poświęcenia dnia jej Boże. Gdy rozpoczynamy naszą podróż z Maryją, znajdujemy siłę do pokonywania wyzwań, pogodę ducha, aby stawić czoła niepewności i odwagę, aby iść naprzód, niezależnie od trudności, jakie mogą się pojawić. To w prostocie tego codziennego poddania się znajdujemy głębię boska miłość i moc transformatora wiary, jaką wzbudza w nas Maryja.
Dlatego też, gdy zastanawiamy się nad tematem Matka Boża Łaskawa, kto się modlił, osiągnął to, czego chciał, jesteśmy wezwani do przyjęcia pobożności z otwartym i ufnym sercem, pamiętając, że Maryja jest matką, która nigdy nie opuszcza swoich dzieci, która niestrudzenie się wstawia dla nas przed tronem Bożym i który zawsze wskazuje nam drogę pokoju i światła. Jego cudowny medalik jest widzialnym przypomnieniem, że jesteśmy kochani, chronieni i prowadzeni, a Jego obecność w naszym życiu poprzez modlitwę jest pewien, że nasze bitwy nie toczą się samotnie. Na końcu tego filmu zachęcam Was do odnowienia wiary, do szukania w modlitwie i nabożeństwie do Matki Bożej Łaskawej siły i pokoju, których tak bardzo potrzebujecie, oraz do przeżywania każdego dnia pewność, że z Maryją u swego boku osiągniecie łaski, których szukacie i wiele więcej. Niech Matka Boża Łaska obficie błogosławi Was i Waszą rodzinę. Niech cudowny medalik będzie nieustannym znakiem jej potężnego wstawiennictwa, a Wasza poranna modlitwa o każdym świcie będzie momentem przemieniającego spotkania z Bogiem. Niech Wasze życie będzie oświecone nadzieją i miłością i niech Wasza wiara z każdym krokiem umacnia się. Pamiętajcie zawsze, kto zwrócił się do Matki Bożej Łaskawej, osiągnął to, czego najbardziej pragnął. A prawda ta pozostaje żywa dla wszystkich, którzy z pokorą i pełną ufności szukają Twojej ochrony i matczynej opieki.